Będzie trochę nagrania z naszej akcji z Sojuszem NC i też e, tutaj pokazuję, jak ja używam tarcz, do czego one mi służą. I właśnie to nie jest tylko to, że, że przed ogniem zaporowym wroga mnie bronią, tylko głównie właśnie przed wybuchami, przed ich granatami, przed C4. To ratuje życie. I jest o wiele bardziej przydatne według mnie niż szarża.
Max niech wejdą przodem.
Wieżyczki są jeszcze dwa, parę tych do środka mi się przydało granat.
Panowie, nie zatrzymujemy się. Na schodach mamy wrogiego Maxa.
Tarcze.
Leży. Granat revive leci w tył.
O, już
Podnosić, podnosić ludzi.
Okej, przyszliśmy po nich.
Max padł.
Siedzimy na tym generatorze, siedzimy.
Góra... Góra wygląda na to, że jest czysta.
Brawo, obstawić tutaj wejście tylne. Alfa siedzi na przednim, cofnąć się trochę, nie stać przy wejściu.
Na górze jeszcze walczą. Nie, już jest spokój.
Na schodach są. No.
Siedzimy tutaj dopóki ten. Brawo, cofnijcie się na tylne drzwi. Gdzie jest kurwa całe brawo?
Tylnie drzwi wchodzą. Wchodzą, wchodzą z tyłu.
Od tyłu, od tyłu idzie atak. Przynajmniej parę maksa było.
Wszędzie tu latają ze cztery.
Dobra panowie, zwróćcie się na tył, ale wiecie.
User joined your channel.
Nie wszyscy. Dobra, przeciążamy generator.
I patrzcie, co oni tutaj próbują zrobić. Czterech lightów w ogóle dachami przechodzi i próbuje całkowicie od tyłu wejść i C4 rzucić, rozjebać nam nasze punkty obronne. Akurat mieli pecha, ale bardzo, bardzo fajna taktyka. I jest to zgrana akcja. Idą oni w ogóle z miejsca, z którego, które nie jest bronione i z którego nikt by się nie spodziewał ich, bo tam jest przecież nasz, nasz spawn, nie? Wyjście z pokoiku.
Jest nieźle.
Nie wychodź, Rakitem. Po co wychodzisz? Po co wychodzisz? Wróć. Dostaniesz C4, C4 i kurwa wszyscy polecą cię uratować, kurwa i co? I wszyscy zginą.
Za to ubiłem trzy maksy.
To świetnie. Tylko co z tego, ja go nie podniosą?
Dlatego pilnowałem, żeby ich nie podnieśli. Ale mniejszy.
Nie wiem, ale mnie strasznie wkurwia.
Ja nie dymię. Wchodzą, wchodzą tyłem. Trzy maksy.
Mamy generator.
Leżę.
Nie podnieście.
Na razie nie, nie ten, nie walcie na SC. Na razie bronimy się tutaj.
Trochę chaosu nam się wkradło w tę obronę, widzę.
Przez ten dym.
Może już reszta siły.
No ale nie mamy za bardzo, wiesz.
Możliwości.
Poszlibyśmy wszyscy.
Dobra, w tym pomieszczeniu
E, No teraz y, próbują też, yy, tylko że im tu tak średnio to wychodziło, wrzucać granaty przeciwpancerne. Trzy granaty przeciwpancerne zdaje mi się, że rozpierdalają Maxa, nie? Jak dostanie damage. Zobaczcie, jak tarcza mnie broni przed tym granatem. W ogóle nic damage nie dostałem, tylko trzeba wiedzieć, jak to użyć i kiedy. I to też mógłby być nasz sposób na rozpierdalanie Zoe, bo myślę, że jak trzy granaty rozwalają zwykłego Maxa, to dwa wystarczają na Zoe. Powinniśmy to wytrenować i, i mielibyśmy dobrą kontrę na nich, która jest bezpieczniejsza niż jebanie z wyrzutni.
to jest overkill, mamy za dużo tych maksów.
Na razie, wiesz, żebyśmy kurwa zostali żywi, nie?
Przez każdy granat oni mają zabójstwo. Albo się ruszymy, albo nas tu wjebią się w końcu.
Spokojnie, czekamy na rozkazy, panowie, bez chaosu. Na razie się trzymamy.
Na razie, wiesz, nie ma na razie żadnej opcji, żeby to uwierzyć. No bo wylecimy, to nas od razu wy- wypierdolą.
Na, na tyle jest trochę luźniej z tego co widzę. Można wyjść. Tylko informuję.
Gościa mam te cztery ciepłe na plecy.
Dobra, zbierzcie się przy tylnym wyjściu. Zbierzmy się przy tylnym wyjściu.
Tylko to musi być zdecydowany rush, panowie.
No ale zbierzmy się. Rachity nowy, gdzie ty kurwa wy- zapierdalasz? Nie denerwuj mnie.
Nie będę siedział w miejscu na C4, muszę się
Zbierzmy się tutaj.
Gama do nas. Poza tym wszyscy prawie gotowi.
ruszyć gdzie indziej.
Kurwa, nie, tędy będzie słabo.
Granat.
I znowu granat przeciwpancerny idzie. I tarcza cały damaż na siebie przyjmuje.
Zobaczę, jakbyśmy poszli tamtędy. Bo trzeba rozdzielić atak. Dobra, chodźcie na ten, chodźcie na punkt B. Chodźcie na punkt B, pójdziemy w kierunku punktu A. Bo musimy trochę odwrócić uwagę. No, czekamy na resztę, panowie.
Panowie, myfyk, R, raz, dwa. Dobra, wszyscy praktycznie na punkcie B.
Tutaj to ja się zgubiłem.
Rozkazy, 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 bo oni wchodzą.
Dobra, ruszamy za mną.
Granat.
Ruszamy za mną, panowie.
Idziemy, idziemy za liderem. Za liderem, wszyscy! Za boczkiem.
Dawajcie, kurwa, no.
Ruchy! Mostem.
Znowu tędy, dobra. Czekamy tutaj chwilę.
Wrogi Zoe.
Jest Max tutaj.
Myślałem, że to jest ten biolab nowy i spadłem między mostkiem.
Padł. Jest nieźle. Jak będziemy się w miarę szybko tak przemieszczać, możemy mieć szansę dojść do SCU.
Dobra, chodźcie na do, do, kurwa, dolny poziom.
Panowie parter, wszyscy parter. Panowie, wszyscy parter. Szybciej, szybciej, szybciej. Nie zostajemy na górze.
Podejdźcie do mnie tutaj w ten.
Wszyscy na parterze. Jesteśmy.
Nieobstawione.
No, już.
Jesteśmy.
Dobra. To raszujemy na punkt A.
Ruszamy, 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 panowie.
Maksy przodem, Maksy przodem. Dajcie, ma, żeby Maksy były z przodu, żeby nie wiesz.
Pilnujcie się, chłopaki, gdzie chodzi się, jak chodzi się.
I siedzimy na punkcie A. Dawać, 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 dawać. Część niech przejdzie na dolny poziom. Niech nie wszyscy nie siedzą na górę.
Przez okno strzelają do ciebie.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Schowaj, wycofaj trochę Maxa.
Max na parterze.
Podnieście Maxa.
Od tyłu coś.
Z tyłu terenu.
Max z tyłu! Oh shit.
Czerwony Max na dupie. Padł. Razem ze mną zresztą.
Jak ktoś uratuje.
Dzięki niewierny.
Są, okej.
Panowie na dole, na dole.
No i też jak się wypadnie jeden na jednego na wrogiego Zoi i nie ma się tarczy, to już się leży, bo nawet jak ze wszystkich pocisków trafisz, to i tak połowy pewnie on nie przyjmie, bo to kurwa gra zlaguje, coś nie tak. E, I na, no nawet jak masz powiększone magazynki, to, to jest za mało na, na, na maksa w Zoi.
Bo w momencie, kiedy zacznie przeładowywanie shotgunów się zacznie, to on w tym momencie zawsze mnie zabijał, jak ja nie miałem tarczy, nie? Tak to tarczę włączasz wtedy i, i masz chwilę czasu, żeby odetchnąć i go dojebać.